Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na niepozorny, ale dla mnie bardzo ważny i ciekawy tak naprawdę unboxing na moim kanale tejże oto cienkiej koperty. Pewnie część z Was zapyta, dlaczego taki ważny i dlaczego się ucieszę, że nareszcie jest. A no bo powiem Wam szczerze, jest to jedna z moich ulubionych serii od twórców niezależnych. Naprawdę polubiłem, posiadam w swojej kolekcji i stwierdziłem, że warto mieć ją i jej kontynuację. Nie chcę jeszcze za Wam zdradzać oczywiście, o co chodzi. Za chwilę Wam pokażę, że ja sam się już domyślam i wiem, o co chodzi, więc tutaj po prostu tylko rozdzieram kopertę i wyciągam to, na co tak wyczekiwałem i widzę, że to jest znacznie pokaźniejszych i grubszych rozmiarów. Tak, o wow, w ogóle zdecydowanie jest o wiele lepiej wydane. I w ogóle spójrzcie, tutaj mam rysunek dla Jarka, dla Lubię Komiksy, przepraszam. Wow, ale super sprawa. I jeszcze dodatkowo do tego zakładka. Smok Ludojad. Także tak, właśnie, Dzieci Stwórcy. A tutaj mam wcześniejsze tomy. Dzieci Stwórcy Hieny oraz Dzieci Stwórcy Podziemna Studnia. I zauważcie, jaki jest progres. Naprawdę świetna sprawa. Zobaczcie, tutaj nie było jeszcze grzbietów, choć ten tomik drugi znacznie był grubszych takich rozmiarów. O tyle ten już zaczyna mieć taki grzbiecik, prawda? I on jest naprawdę bardzo dobrze wydany. Ten papier jest lepszej jakości. No, szacun dla ciebie, szacun dla ciebie i, i, i no, tu nie będę sobie jeszcze zdradzał e, tej historyjki, ale, ale mnie korci, korci. Zobaczmy może, nie, na końcu coś jest, tak, jest coś tutaj na końcu i tu są podziękowania. Może zobaczmy po prostu same podziękowania. Chciałbym podziękować za wsparcie w wydaniu Dzieci Stwórcy. Mojej dziewczynie Justynie za motywację i dbanie o mój <laughs> kręgosłup, który krzyczy z bólu od rysowania, mimo że mam podstawkę pod tablet. Mojej psinie Krokietowi za pozowanie i czuwanie nad moim zdrowiem fizycznym i psychicznym. Spacery z nim skutecznie odrywam, odrywały mnie od komputera. Pani Basi za ogra... ogarnienie życia, <laughs> kiedy byłem w transie rysowniczym i nie obchodziła mnie reszta świata. Adamowi Indelakowi za pomoc techniczną przy koncept artach oraz za rozmowy na temat komiksów. Od początku moich publikacji jego sugestie nadawały im ostatniego szlifu.
Dziękuję Paulinie Matyńce. O proszę, Paulinka, za solidny feedback, rady, wsparcie i wnikliwe oko, bez którego dzieci nie byłyby tak bogate w szczegóły. Na końcu chciałem podziękować Tobie, drogi czytelniku, za zaufanie i sięgnięcie po niniejszy komiks. Pośród tysięcy komiksów wybrałeś akurat mój. Jestem zaszczycony, że zechciałeś spędzić swój czas w wymyślonym przeze mnie świecie. Mam nadzieję, że bawiłeś się równie dobrze, co ja, tworząc go. Do zobaczenia w następnym tomie. I to jest najważniejsza rzecz. W następnym tomie. I to jest najważniejsza rzecz, ale naprawdę bardzo mi się podoba, ale nie będę wam jeszcze zdradzał, co nie zmienia faktu, że moje dziecistworcy się powiększają o kolejny tom z super zakładką, która wyląduje zaraz tam do kolekcji, bo jak wiecie, ja te swoje zakładeczki zbieram z najprostszych nawet sklepów reklamówki, ale też właśnie takie. Więc wow, kurczę, ale się cieszę, naprawdę się cieszę. To jest naprawdę jedna z moich ulubionych serii i tutaj bez dwóch zdań będę miał frajdę czytając i dzieląc się z wami swoją opinią na temat tej pozycji. Jedynka i dwójka była bardzo spoko, trójka myślę, że będzie przynajmniej trzymała ten poziom. Także tyle z mojej strony. Dziękuję Wam oczywiście za obejrzenie tego unboxingu, który jest naprawdę kolejny obok jednego od Dawidy, czyli Dawida Lipskiego, tak samo tutaj, za no, takie coś fajne, w taką wryzkę świetną. To jest zawsze miłe zaskoczenie, więc tego się nie spodziewałem, o tym nie rozmawialiśmy, a tu proszę, takie coś, więc, więc dobra, no <laughs> jeszcze raz skomentujcie, polubcie, udostępnijcie, zasubskrybujcie, zaznaczcie sobie dzwonek, abyście byli informowani na bieżąco, że na moim kanale pojawiły się jakieś materiały i żadne wam nie umknął. Tymczasem ja z wami się żegnam. Widzimy się właśnie w kolejnych materiałach i przede wszystkim tym, gdzie będę prezentował już po przeczytaniu Dzieci Stwórcy i przedstawieniu wam tej całej historii. Naprawdę, kurczę, bardzo się cieszę, jestem mega pozytywnie zaskoczony. A powiem nawet więcej, chyba sobie nawet przeczytam Dzieci Stwórcy od nowa. Tak będzie najlepiej, abym mógł przypomnieć sobie, co było we wcześniejszych tomikach i wtedy wejdę w tom trzeci i się zaczytam. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!